Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na wieczorne przemyślenia z Bitcoinem w tle. Na początku tytułem wyjaśnienia, dlaczego Bitcoin w tle. Ostatnio powiedziałem, że zmierzamy do stu osiemdziesięciu tysięcy za Bitcoina. No trochę mnie poniosło. E, tak naprawdę sto osiemdziesiąt jest realne, ale w przyszłym roku, a w tym roku, o czym pisałem na Twitterze trochę wcześniej, biorąc pod uwagę tą flagę na interwałach tygodniowych, jak sobie rozwiniemy od dołka w okolicy piętnastu tysięcy do góry, to mamy jakieś sześćdziesiąt tysięcy różnicy. No i później te sześćdziesiąt, jak dodamy sobie w okolicy sześćdziesięciu dziewięciu, ośmiu, siedmiu, no to mamy sto dwadzieścia, sto trzydzieści tysięcy. No realnie do zrobienia jeszcze w tym roku. Tak jak mówiłem ostatnio, listopad, grudzień. No te sto osiemdziesiąt troszkę mnie tutaj poniosło. Ale ci, co obserwują mnie na Twitterze, no to pewno widzieli tego tweeta wcześniej, gdzie pisałem sto dwadzieścia, sto trzydzieści. Dobra, to tyle o kursie. Przejdźmy do przemyśleń. Dawno nie nagrywałem przemyśleń. Dlaczego? Moja obserwacja jest taka, że ogólnie coraz więcej wartościowych informacji można znaleźć w internecie. Tak jak na początku zaczynałem swoją karierę YouTube'ową i gdzieś Bitcoin powoli się rozkręcał, to ze świeczką było szukać kogoś, kto miał jakieś pojęcie o kryptowalutach, o inwestowaniu jeszcze tak, ale Bitcoin i kryptowaluty trochę poszły innym torem niż większość spekulantów, czy traderów, czy inwestorów, którzy już siedzieli na rynkach, czy na giełdach, czy na Forexie wcześniej. Trochę to poszło inaczej i technologia też trochę inna.
A teraz, jak dobrze poszukacie, to znajdziecie naprawdę wartościowe kanały, osoby, które już mają spore doświadczenie w kryptowalutach, w inwestowaniu i można naprawdę czerpać wiedzę garściami. Nawet nie trzeba za nią płacić, bo jest darmowa, tylko trzeba sobie umieć zrobić odpowiednią selekcję, żeby wybierać te wartościowe materiały, a nie jakąś taką papkę albo e, takie materiały, które są dedykowane osobom, które żądne są szybkiego zysku i są w stanie dużo zaryzykować i dużo za to zapłacić. E, podchodzą do inwestowania z dużymi emocjami, przez co są bardzo podatni na wpływy właśnie różnych naganiaczy, którzy obiecują góry i szybkie zyski. A jak wiemy, <clears throat> żeby były duże zyski, no to bez dużego ryzyka nie da rady. Ale to jest trochę pomijane w tamtych materiałach. Dobra, wróćmy do tych wartościowych materiałów. I dlaczego właśnie nie nagrywam? Bo jakby nie widzę tutaj wartości dodanej z mojej strony, bo de facto to, co gdzieś mógłbym powiedzieć, to widzę, że już zostało powiedziane, ktoś gdzieś coś podobnego myśli, co ja, podobnie się zachowuję, podobnie działa, czy nawet podobnie inwestuje, więc no nie widzę też powodu, żeby powielać te informacje. No ale może, może jednak coś się uda stworzyć takiego, co nie jest jakimś powieleniem jakichś frazesów czy jakichś wartościowych informacji, które już gdzieś słyszeliście, no ale mogą się te informacje przydać. Druga strona medalu jest taka, że pomimo tylu tych wartościowych informacji, tak jak kiedyś trzeba było szukać w książkach, jakieś kursy się zapisywać, no naprawdę ta informacja nie była tak łatwo dostępna jak teraz, to pomimo tego dużo ludzi nie korzysta z tych informacji, tylko gdzieś zanurza się w otchłania internetu i ogląda taką papkę, scrollując, przewijając sobie jakieś rolki mało wartościowe, mało rozwojowe, a mocno rozwalające mózg i myślenie.
I czemu, czemu tak się dzieje? No, tutaj wydaje mi się, że kluczowa jest motywacja. Kto jaką motywację ma i co chce zrobić. Są ludzie, którzy lubią się rozwijać i to jest jakby okres, w którym żyjemy, najlepszy, bo możliwości są największe. A są też osoby, które no, nie mają takiej chęci, motywacji, nie chce im się, więc będą popadać w otchłań internetu, zanurzać się w jakieś treści, które powodują bardziej degradację mózgu niż jego rozwój. No i tak ten świat funkcjonuje, funkcjonował zawsze, że mniejszość jednak edukowała się, choć kiedyś to było o wiele bardziej utrudnione i wszyscy byli równani, raczej jakaś tam nieliczna elita miała możliwość uczenia się, edukowania, rozwijania, a cała reszta była gdzieś skazana na pracę fizyczną. Ale na szczęście się to zmieniło, przynajmniej w Polsce mamy tutaj przez ostatnie lata bardzo duży rozwój i też ogólnoświatowy rozwój jest. Tutaj myślę, że internet zrewolucjonizował podejście do informacji. Tylko tych informacji jest tak dużo, że bez odpowiedniej selekcji można właśnie popaść w taką pułapkę takiej papkowatej treści nic nie wartej. Kolejną rzecz, którą chciałbym poruszyć, jest to, że popadamy w taką bańkę informacyjną. Każdy gdzieś się obraca w jakimś kręgu znajomych, którzy powiedzmy powielają podobne schematy, mają podobne upodobania, oglądamy podobne rzeczy i bardzo ciężko wyjść z tej bańki. I tak jak obserwuję różnych twórców, to ktoś jest ukierunkowany już w jakimś stopniu, w jakieś ma przekonania i naprawdę jest bardzo ciężko wyjść z tej swojej bańki informacyjnej. Nawet osoby, które gdzieś są wyedukowane i świadome tego, jak to funkcjonuje, powielają schematy. Myślę, że ja tak samo, bo naprawdę ciężko jest gdzieś mieć na tyle otwarty umysł, żeby być gotowym na to, że jednak ktoś inny może mieć rację ktoś, kto mówi zupełnie coś innego, coś, co gdzieś wywraca nasze fundamenty do góry nogami. No, jednak dążymy do tego, żeby w jakimś takim komforcie psychicznym żyć, a nie w ciągłym stresie, że tutaj ktoś nas oszukuje, że to jest nie tak, że to jest inaczej i przez cały czas się coś zmienia. Więc potrzebujemy, nasz mózg potrzebuje takiej jakiejś stałej, więc te nasze bańki informacyjne jak najbardziej są ok. Ale wydaje mi się, że warto wychodzić z nich trochę i tak jak oglądamy jakieś kanały, nie wiem, na YouTubie załóżmy, które nas interesują, to warto gdzieś poszerzać swoje horyzonty. Warto też czasami zobaczyć kogoś, kto może by nas zdenerwował, irytował. Tak jak na przykład ja kiedyś nie bardzo mogłem strawić oglądanie czy słuchanie kogoś, no, kto po prostu wiedziałem, że mm, zupełnie to nie jest moja bajka emocjonalnie i podejście do życia zupełnie inne. Pomimo że gdzieś treści merytoryczne na jakiś temat były ok, to już moje zamknięcie na tą osobę było takie duże, że nie byłem w stanie w ogóle jej słuchać. A teraz do tego podchodzę trochę inaczej. No jakby każdy w tych swoich bańkach jest, każdy jakiś jest i nie z każdym złapiemy jakiś flow, nie z każdym będzie nam się dobrze rozmawiało. No ale to nie oznacza, że nie możemy czerpać wiedzy od ludzi, no, z którymi zupełnie nam nie jest po drodze. No ale to, że zaprzemy się na tą wiedzę i jakby tylko dlatego nie będziemy tej wiedzy chłonąć, bo akurat ta osoba, która nam zupełnie nie leży, tak mówi, no nie jest dobrym podejściem. Tutaj druga strona medalu tego jest taka, że co jest bardzo znamienne, jak mamy jakichś swoich takich idoli, jakichś twórców, jakieś osoby, autorytety, które szanujemy, no to te autorytety lubią trochę wychodzić, pofantazjować i opowiadać i mówić na różne tematy, o których nie mają zielonego pojęcia. I my, jak jesteśmy fanami tych osób, no to pójdziemy za nimi, co zupełnie jest bez sensu. Każdy ma prawo do pomyłki, do tego, żeby czegoś nie wiedział i lepiej po prostu powiedzieć, że się czegoś nie wie, a nie starać się wypowiadać na każdy możliwy temat i edukować ludzi na wszystkie możliwe tematy i być taką alfą i omegą. No więc tutaj jak mamy swoje autorytety, to patrzmy też na to, że nie wszystko, co mówią, musi być prawdą i tak musi być wiadomo, że kogoś lubimy, to bardziej przychylnie patrzymy na to, co on mówi, ale tak samo Z drugiej strony, jak kogoś nie trawimy emocjonalnie, nie wiem, czy to chodzi o jakąś frakcję polityczną, czy jakąś religię, czy cokolwiek innego, co wpływa, wpływa na nas mocno emocjonalnie, no to jednak nie ograniczajmy siebie sami do tego, że po prostu przez te, ten ból emocjonalny, który mamy związany na przykład z jakąś osobą, nie jesteśmy w stanie przyjąć jakiejś wiedzy, która ta osoba prezentuje. Dobra, myślę, że nie będę się jakoś rozgadywał bardziej. Może w komentarzach jakaś dyskusja nam się tutaj wytworzy i coś się rozwinie z tego ciekawego. Może macie jakieś ciekawe przemyślenia. I zobaczymy, jak, co nam przyniesie przyszłość i czy wyjdziemy górą tej flagi, czy dołem i czy będzie te sto dwadzieścia, sto trzydzieści tysięcy w tym roku, a w przyszłym roku może i sto osiemdziesiąt, a może i więcej. Zobaczymy. Na razie ja jestem optymistycznie nastawiony do rynku. Dzięki wszystko, wszystkim za uwagę, do usłyszenia i do następnego razu.